Cześć, z tej strony Adamek i zapraszam <laughs>
Zakład tą rewolucję Bernajola, potrzebujesz nowych pacjentów.
na drugą część meczu koszykówki, bardziej rugby byśmy powiedzieli.
Czemu mi kutasa zbudzili?
Troszeczkę żeśmy zmodyfikowaliśmy tą grę.
No właśnie. Jak chcesz mi robić loda, to po wizji.
<laughs> Rampę żeśmy usunęli i postawiliśmy sobie takie drzewa i kto za tą linię przeciśnie belę, to zdobywa punkty. No i my prowadzimy 1-0, także na razie wygrywamy. I w mojej drużynie jest Szymon i Flaczki. <laughs>
Flaszki, nie flaszki, ty Boże.
Aha, Flaczki! BHZ. Czemu BHZ bokiem?
Bo to jest ciepły wokiem.
Siema.
Matthew.
Odezwał się.
I po drugiej stronie jest taki tam jakiś Jimmy Tornado, czyli żony.
Dla ciebie pan.
<laughs>
Dupa kurwa chyba. I jest Seba.
Chyba pani.
Siemanko.
Titus.
Siema.
I Duszek.
What's up?
<coughs> No i tak, pierwsza połowa jest u Alloca, a to jest druga, także zaczynamy.
To był Duszek, on się przywitał łazaw zamiast pochwalony? Duszek?
Właśnie, gdzie jest Duszek?
Halo.
Mikser
No dobra,
Jest, jest.
wyciszył! Mikser wyciszył!
3, 3, 2, 1 poszło.
Dobra, start!
Dobra.
Cio, cio.
Zwolnij, Titus, zwolnij.
<laughs> Mam! Mam!
Albo nie.
Ciśniemy!
Wokiem, nie wydurniaj się.
Ej, już mnie bierze od tyłu.
Wokiem miałeś piłkę atakować, a nie mnie, debilu.
A lubicie może, ej, a może coś macie wspólnego?
No, no właśnie mnie...
Nie, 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 nie.
A ty jesteś ciepły.
Obok tego, nie? Jedź, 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 jedź.
Epiu, zostaw to, to nie jest kreska.
<laughs>
<laughs>
To jest coś lepszego.
<laughs> To trzeba wepchnąć na tą kreskę, to jest za tobą, wiesz?
Patrzcie, patrzcie, jak to wygląda. <laughs> Masakra kompletna.
Trzeba dupę trochę, nie?
Dobra, gwizdek, gwizdek, piłka nasza.
O matko, kto to zrobił?
Ja! Jedziemy! Jedziemy!
Ty, go, go.
Jedziemy!
Idziemy!
Jest, jest, będzie point! Point! Point!
Chuja będzie, nie będzie.
Point! Jest! Jest!
Faul, karny, faul!
Golissimo!
Ale jaja. Ma fuck.
Faul!
Jest, jest, jest. Ale to było dobre.
Karny kuta w przeciwnej drużynie.
Zgadnijcie, zgadnijcie, kto strzelił oczywiście.
Jaki debil.
Nie ty.
Ej, jakiś problem? Dobra, gramy dalej, nie?
No.
Gramy już.
Chodź na solo.
Gramy.
Duszek, gra. Duszek, podaj. <laughs>
<laughs> Dzięki, Duszek. Zostaw Duszek.
Tak?
Nein.
Graj. Nie!
Nein, bitte, bitte lassen. Zostaw, zostaw, zostaw.
Bite lasem, ty damski bokserze, ty.
A wiesz, co to lassen znaczy w ogóle? Biorą Duszka.
Nie. Znaczy proszę, ale lasem to nie wiem.
Ej, no, bokiem nie bierze od tyłu, nie?
I <laughs> gdzie to wypieprzyło?
Dobra, to.
Dobra, poszła.
To dawaj następną piłę.
No już daję.
O matko! Tylko... Gdzie oni są?
To jest sędzia boczny, liniowy i w ogóle wszystkich.
Gdzie to? Te dwa głębi leciały w górę?
Co? No ja tutaj już oddaję.
O, proszę.
Co to było? Co to było? Co to było?
Ale dwóch poleciało w górę.
To jest twój serwer. Twoje lagi. <laughs>
Ale masakra.
Jest piła, czy nie ma jeszcze?
Nie ma.
Jest, jest, jest.
W którym miejscu?
Ale tam na waszym tym. Na waszej stronie.
Jak na naszej?
No na waszej jest.
Połowy przecież zaczynamy.
Co? Nie, tam na waszej jest, na waszym końcu. Bierz szybko, szybko.
Ja nie widzę.
Jedź, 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 jedź.
Już nie ma u nas piły.
<laughs> Za chwilę będzie, spokojnie. Już jedzie, już jedzie. O, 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 o.
Ty wiesz co? Kupię ci pawulon.
<laughs> A.
Setkę na raz musisz wypić. Dobrze kopię.
No, a Matthew sobie wciągnie.
<laughs> Lepiej lubi to.
Nie dam. Nie dam.
Jest, mam, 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 mam.
Nie będzie mnie ruski pił.
Adamek, jedziesz.
Iha!
Się przewracaj.
Mam go na głowie. Aj!
Nie ma tego na głowę.
Prawa noga,
W dupie ma.
Nie połkniesz tego.
prawa noga, prawa noga.
Nie połkniesz tego.
Ja lub weź sobie iść do kogoś innego, a nie bierz do tyłu.
On nie takie rzeczy połykał, ej.
<laughs> Nie połkniesz tego, nie dam ci.
<laughs>
<laughs> Nie będziesz połykał.
O Boże, ale to jest jakaś kompletna paranoja, nie?
Ale wygrywamy.
No, wygrywamy 2-0 już.
Bo się litujemy nad wami.
<laughs> Tak, tak, tak.
Już któryś raz z rzędu na to się trzeba litować.
Ja przepraszam bardzo, ale większość w odcinku wygrywam, tak?
No Adam.
Tak.
No bo się litujemy nad tobą, no przecież.
<laughs> No, no.
Co ty w szkole nie miałeś, że trzeba się litować nad tymi niepełnosprawnymi?
Tak. <laughs> Ha, ha, ha. Jeszcze będziesz pisał, Adamek, proszę zagraj ze mną, proszę, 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 proszę.
Tyle się mówi w telewizji o tolerancji dla homosiów.
Ale odjedźcie stamtąd, bo to...
Co?
Nie.
A jest tam gdzieś piłka w środku między wami?
No.
No.
<laughs>
To poczekaj, zobaczymy, czy wyskoczy, czy nie.
Wleciała. Wleciała.
Już nie ma.
Ale odjedźcie, bo tego nie widać nawet.
Już nie ma, bo weszła w randę.
Ja pierdykam.
To się ma na łyżce.
Czary. Czary.
O, dobra. A to już i tak koniec odcinka.
O, czyli wygraliśmy.
Charlie...
Standardowo.
<laughs> No, nie, nie.
Cicho, głosujemy, Titus ma dwa głosy. Titus, kto wygrał?
<laughs>
<laughs> Ja i ja.
No, my wygraliśmy to, nie? My wygraliśmy, to było ewidentnie widoczne, nie?
No ja też stawiam, że to my. Duszek, ty myślisz, że kto wygrał?
Ja to mam 4 głosy i ja jestem na tym, że my wygraliśmy.
No i Johnny, Jimmy, Tornado.
Jest w bramce, tu jest.
On jest niepoczytalny, ale ma głos jeden.
Ale jest.
Ale jest.
Dobra, my się z wami żegnamy. I cóż.
Demokratycznie wygraliśmy my.
Nie demokratycznie, naprawdę tak.
I cóż, zapraszamy za tydzień, nie? Dzięki, cześć.
Na razie.
Na razie.
Coś ci się nie podoba? Ciągnij, jak tata uczył. Daj.
Ej, to co lubisz, ej? Johnny.